Witamy na kanale Radosne T V.
Subskrybuj nasz kanał, kliknij dzwoneczek.
I daj łapkę w górę.
Robi się wielka przygoda. W leśnej wiosce Umo, ukrytej wśród niezwykłej i półdzikiej przyrody, położonej w pięknej górskiej dolinie, którą przecinała błękitna rzeka Ori Ori, żyły sobie robisie. Mieszkały one całymi rodzinami w małych, przestronnych domkach, zbudowanych z grubych drewnianych belek, ocieplanych słomą i pomalowanych na przeróżne wesołe kolory, od czerwonego zaczynając, poprzez żółty i zielony, a na niebieskim kończąc. Domki zbudowane były zgodnie ze starą tradycją, a w każdym znajdował się wielki kominek, obok którego w długie zimowe wieczory siadali wszyscy domownicy i ogrzewali stópki i dłonie przy tańczącym wesoło i strzelającym w górę komina ogniu. Umo liczyło siedemdziesiąt jeden mieszkańców, a sąsiedzi bardzo dbali jeden o drugiego i zawsze mogli na siebie liczyć w potrzebie. Robisie były tak małe i zwinne, że nie trudno było im się schować przed ludzkim wzrokiem. Znały mnóstwo kryjówek, czy to w lesie, czy też w skałach, a nawet kilka nad brzegiem rzeki. Wyglądem przypominały ludzi, ale miały tylko trzydzieści centymetrów wzrostu, dużo większe uszy, perkate noski, a także białe, czarne lub kolorowe skrzydełka, podobne do motylich, jednak ostrzej zakończone i zbyt małe, by mogły unieść robisie w powietrze. Skóra ich była bardzo jasna, a oczy spoglądały bystro na otaczający świat. Małe ludki bywały czasami bardzo psotne i uwielbiały płatać figle. Lubiły też śmiać się i nigdy się nie nudziły, gdyż zawsze umiały znaleźć sobie ciekawe zajęcie. Czasami, gdy na niebie po deszczu pojawiała się tęcza, można było dostrzec przelotnie małego robisia, próbującego strząsnąć krople z soczystych zielonych liści na głowę przechodzącego lasem człowieka.
Pośród robisiów z U M O mieszkała grupa przyjaciół, najbliższych sąsiadów, bardzo zżytych ze sobą, gdyż znali się od urodzenia i spędzali ze sobą bardzo dużo czasu. Najmłodszym z nich był Niesforek. Miał on jasne, kędzierzawe włosy i zielone jak trawa oczy. Był drobnej budowy, chodził zwykle w spodenkach na szelkach i włożonej w nie koszuli od święta na głowę wkładał elegancki kapelusz z piórkiem odziedziczonym po dziadku. Niesforek wstydził się trochę tego, że jest taki mały, ale wszyscy go zawsze pocieszali, mówiąc, że nie wzrost ani wygląd jest najważniejszy, ale to, co ma się w sercu. Drugim robisiem, najstarszym z grupy przyjaciół, był Burbi. Burbi miał czarne włosy, niebieskie oczy i był wyższy o głowę od Niesforka. Jego ulubionym zajęciem było rzeźbienie łódeczek z patyków, które znajdował w lesie, a szło mu to tak łatwo, że miał w domu już dwadzieścia różnych modeli. Burbi był trochę nieśmiały, ale zawsze skłonny do pomocy. Nie przykładał się zbytnio do nauki, jednak był bystry i zawsze jakoś sobie radził. Tęcza i Kropka od zawsze trzymały się razem, także można by je uznać za siostry. Spędzały ze sobą mnóstwo czasu i bardzo lubiły swoje towarzystwo. Tęcza była roześmianą dziewczynką o brązowych, kręconych włosach i wielkich fiołkowych oczach. Jej nosek pokrywało mnóstwo piegów, a w uszach miała małe złote kolczyki w kształcie kwiatów. Najczęściej nosiła kolorowe sukienki przewiązane w pasie szarfą i płaskie buciki z kokardami na czubkach. Mama często czesała jej włosy w dwa warkocze, co dodawało jej tylko uroku. Kropka, w przeciwieństwie do Tęczy, bardziej przypominała chłopca. Była drobna, nosiła krótką fryzurę do uszu, a jej włosy miały kolor dojrzałej pszenicy i były całkiem proste. Kiedyś wpadła do beczki z popiołem, tak że wystawał jej tylko perkaty nosek, który jako jedyna część ciała pozostała biała. Stąd wzięło się przezwisko Kropka, chociaż naprawdę miała na imię Matylda.
Dziewczynka była bystra i rozmowna i nigdy nie dawała sobie dmuchnąć w kaszę. Tego dnia Burbi obudził się nieco wcześniej niż zwykle. Na dworze dopiero świtało, słońce jeszcze nie wzeszło, a na niebie wciąż świeciło kilka bladych gwiazd. Burbi usiadł na łóżku, przeciągnął się i ziewnął szeroko, wstał, odszukał kapcie i włożył je na zziębnięte stopy. Przetarł oczy małymi piąstkami i podszedł do okna. Zapowiadał się bezchmurny dzień. Burbi miał już wrócić do łóżka, kiedy nagle zauważył coś dziwnego. Płotek ogradzający podwórze domu był w jednym miejscu całkowicie zniszczony, a właściwie wcale go nie było. Został połamany na małe kawałeczki. Burbi zdziwił się bardzo, szybko się ubrał, narzucił ciepłą kamizelkę, chwycił w biegu latarkę i wyszedł cichutko na zewnątrz. Stawiał stopy ostrożnie, zbliżając się do miejsca, gdzie walało się najwięcej drzazg. Nagle przewrócił się, wpadając w głęboki dół, którego wcześniej tam nie było. Krzyknął zaskoczony, podniósł się, otrzepał spodnie i rozejrzał się wokoło. Stał w dość sporym zagłębieniu o dziwnym kształcie, a kiedy poświecił latarką, zabrakło mu tchu. Dół okazał się odciskiem wielkiej stopy, zakończonej pazurkami wielkości jego ręki. Skąd się to tutaj wzięło? Wówczas usłyszał jakby cichy trzask. Wygrzebał się z dołu i stanął bez ruchu, nasłuchując. Dźwięk rozległ się ponownie, tym razem jakby trochę dalej. Burbi ruszył w tamtą stronę, trzymając latarkę cały czas przed sobą. Przyspieszył kroku, a po chwili zobaczył słaby blask, wydobywający się zza drzew w niewielkiej odległości przed nim. Biegł teraz, nie zastanawiając się zbytnio nad niebezpieczeństwem, które mogło mu grozić, aż w końcu znalazł się na dobrze sobie znanej polanie, która nie przypominała teraz spokojnego skrawka lasu, na którym często bawił się w chowanego z niesforkiem, tęczą i kropką.
Teraz czuł, że jest jakby w innym świecie. Polanę rozświetlało mnóstwo kolorowych światełek wydobywających się nie wiadomo skąd. Słychać było jakieś szepty i dziwne głosy, ale nie było widać żadnych postaci. Tak jakby wszystko zawieszone było w powietrzu. Burbi podszedł bliżej i nagle poczuł strach, gdyż przed nim wyrosła niewyraźna postać, która zdawała się unosić w powietrzu. Wydawała się znajoma, ale nie mógł jej rozpoznać. Postać wyciągnęła do niego rękę i nagle zobaczył swoją rodzinną wioskę Umo, lecz nie taką, jaką była teraz, a opuszczoną, zmizerniałą, bez żywego ducha, bez codziennego gwaru i śmiechu jej mieszkańców. Po plecach przeszedł mu lodowaty dreszcz. Nie mógł wydobyć słowa, zacisnął mocno powieki, powtarzając sobie w myślach, że to na pewno mu się śni i że zaraz się obudzi. Nagle usłyszał łagodny głos. Oczy kłamią. Ufaj tylko swojemu sercu. Wtedy zrobiło się bardzo cicho. Burbi otworzył ostrożnie oczy, sam nie wiedząc, co spodziewa się ujrzeć. Postać zniknęła, a polana znowu wyglądała znajomo. Pierwsze promienie słońca nieśmiało przebijały się zza drzew. Chłopiec rozejrzał się wokoło i zobaczył na ziemi przed sobą jakiś przedmiot. Pochylił się i podniósł go ostrożnie, by lepiej się przyjrzeć. Była to misternie wyrzeźbiona róża, lekka jak piórko, mimo że wykonana ze szczerego złota. Burbi schował kwiat pod koszulę i puścił się biegiem w kierunku domu. Chciał jak najszybciej opowiedzieć o swojej przygodzie przyjaciołom. Więc mówisz, że coś wybawiło cię z domu, a potem zaatakowały cię gadające światła? Zapytała rozbawiona Kropka, siedząc pod drzewem obok Burbiego, Tęczy i Niesforka, gryząc leniwie źdźbło trawy. A to ci historia. Nic nie rozumiesz, powiedział lekko rozdrażniony Burbi. Spójrz się! I wyciągnął z zapazuchy złotą różę. A niech mnie! Zawołał Niesforek. Wygląda na to, że wcale ci się to nie przyśniło.
Oczywiście, że mi się nie przyśniło. Burbi był trochę rozżalony, że przyjaciele mu nie uwierzyli od razu. Co zrobimy z tą różą? Po raz pierwszy wtrąciła się tęcza, zachwycona pięknym kwiatem. Nie wiem, Burbi podrapał się po głowie. Chyba trzeba go gdzieś schować. No coś ty, wykrzyknęła tęcza. Na pewno jest jakiś powód, dla którego ktoś ci go podarował. No właśnie, ktoś, ale kto? Niesforek nie mógł wymyślić niczego mądrego. Wpatrywał się tylko w różę coraz bardziej okrągłymi ze zdumienia oczami. Nagle zerwał się na równe nogi i zawołał. Wiem! Zapytajmy Mimo. On na pewno znajdzie jakieś wytłumaczenie. W końcu niejedno widział i słyszał w swoim życiu. Chodźcie! Mimo był najstarszym mieszkańcem Umo, stupięcioletnim łysym staruszkiem, który mieszkał w samym środku wioski, w czerwonej chatce, równie mocno chylącej się ku ziemi jak on sam. Pamiętał jeszcze czasy powstawania Umo i cieszył się ogromnym szacunkiem wszystkich robisiów ze względu na swoją mądrość i życiowe doświadczenie. To do niego zwracano się o radę w trudnych sytuacjach i on podejmował najważniejsze decyzje w wiosce. Nikt nie śmiał mu się sprzeciwić, zresztą nigdy nie było takiej potrzeby. Dzieci zapukały głośno do drzwi, ale nikt im nie otworzył. Zapukały ponownie, ale znów odpowiedziała im tylko cisza. Poczekały jeszcze chwilę, a potem obeszły domek dookoła, zaglądając przez okna i usiłując dojrzeć coś przez zakurzone szyby. Wnętrze wyglądało jednak na opuszczone, tak jakby nikt tu od dawna nie mieszkał. Burbi, Niesforek, Tęcza i Kropka wrócili ponownie pod drzwi i usiedli na progu. Co teraz? Spytała Kropka. Gdzie mógł się wybrać Mimo? To dziwne, powiedział Niesforek. O tej porze powinien być w domu. Może jest chory? Wysnuła przypuszczenie Tęcza. Może powinniśmy zajrzeć do środka?
Ale przecież nikt nie odpowiada na nasze pukanie, zauważył Burbi. To będzie prawie jak włamanie. Nie wygłupiaj się, pouczyła go tęcza. A jeśli coś się stało, wchodzimy. O dziwo, gdy nacisnęła klamkę, drzwi otworzyły się i zaskrzypiały lekko. Przyjaciele weszli ostrożnie do środka, a wtedy rozbłysło kolorowe światło i znaleźli się w samym środku czegoś, co wyglądało jak lej ze światełek, który krążył wokół nich. Usłyszeli szepty i głosy dochodzące nie wiadomo skąd. A nie mówiłem, krzyknął Burbi. Znowu się zaczyna. Przyjaciele skulili się i przylgnęli do siebie, czekając, co się wydarzy. Światła wirowały coraz szybciej, głosy to wzmagały się, to ściszały, a potem nagle wszystko ucichło. Tęcza dygotała na całym ciele, ściskając kurczowo Kropkę za rękę. Pierwszy panowanie odzyskał Niesforek. Co, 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 co to b- b- było? Wyjąkał, nie mogąc ruszyć się z miejsca. Nic takiego. Z kąta izby rozległ się głos. Nie bójcie się. Mimo! Wykrzyknęli chórem przyjaciele. Mimo, co tu się dzieje? Zapytał Burbi. Co to za światła? Skąd te głosy? Byłem dzisiaj z samego rana w lesie i... Wiem. Przerwał mu Mimo i ruszył powoli w jego stronę. Daj mi to, co tam znalazłeś. Ale Burbi chciał zaprotestować, jednak Mimo patrzył na niego surowo, więc chłopiec sięgnął pod koszulę i wyjął różę. Kwiat rozbłysnął dziwnym światłem i zrobił się zimny jak lód. Burbi poczuł niepokój i odwrócił się w stronę przyjaciół, jednak zobaczył, że ich tam nie ma. Co? Zaczął, lecz nie zdążył dokończyć, gdyż wokół niego znowu rozbłysły światła. Daj mi różę, powtórzył Mimo ostro i zaczął zbliżać się do Burbiego. Co zrobiłeś z Niesforkiem, tęczą i Kropką? Krzyknął Burbi przestraszony nie na żarty. Róża, nalegał Mimo, patrząc chłopcu prosto w oczy i podchodząc coraz bliżej.
Nie dawaj mu jej! Usłyszał nagle głos Niesforka za plecami. Burbi, nie oddawaj mu róży! Zawołała tęcza. Burbi, Mimo chce cię oszukać! Teraz krzyczała Kropka, a jej głos roznosił się dziwnym echem wokół Burbiego. Chłopiec obejrzał się i zobaczył ich wszystkich stojących za nim i wpatrujących się w niego. Oddaj różę tęczy! Powiedział Niesforek z dziwnym naciskiem. Ale dlaczego? Zapytał oszołomiony Burbi, który nic już z tego nie rozumiał. Jeżeli oddasz mu różę, będziemy zgubieni, powiedziała dziwnym głosem tęcza i spojrzała na niego dziwnie. Mimo chce zniszczyć całą wioskę. Wiesz o tym, widziałeś to. Nie oddawaj mu róży, oddaj ją mi, Burbi, tak będzie najlepiej. Nie słuchaj jej, chłopcze! Wykrzyknął Mimo i chwycił Burbiego za rękę. Oddaj mi różę, szybko! Burbi krzyknął i rzucił się do tyłu, wyrywając się z rąk Mimo. Puść mnie! Rzuć mi różę, Burbi! Krzyknął Niesforek. Burbi już miał to zrobić, kiedy spojrzał na przyjaciela i dostrzegł dziwny błysk w jego oku. Przestraszył się, bo Niesforek zachowywał się zupełnie niepodobnie do siebie. Stał tam z zaciętą miną, twarz wykrzywiał mu dziwny grymas, a jego niespokojny wzrok co chwilę wędrował w stronę róży. Burbi zawahał się i zwrócił się w stronę tęczy i Kropki. Ich oczy były tak samo niespokojne, pięści zaciśnięte, a na twarzach miały ten sam grymas co Niesforek. Burbi cofnął się kilka kroków i nagle usłyszał słowa. Ufaj tylko swojemu sercu. Ono cię poprowadzi, gdy przyjdzie czas. Gdy przyjdzie czas. Burbi odwrócił się od przyjaciół, spojrzał na Mimo i podał mu różę. Staruszek chwycił szybko kwiat, podniósł go do góry i z wielkim wysiłkiem przełamał na pół, wykrzykując jakieś niezrozumiałe słowa. Burbi upadł na podłogę, zasłaniając głowę dłońmi. Rozległ się głuchy trzask. Kolorowe światełka zaczęły wirować coraz szybciej i szybciej, aż w końcu zlały się w jedno białe światło, które zatańczyło wokół nich i zniknęło. Staruszek opadł na kolana, dysząc ciężko. Mimo, wyjąkał Burbi, co się stało? Gdzie są wszyscy?
Tu jesteśmy, odezwał się z rogu pokoju Niesforek. Nic nam nie jest, tylko tęcza i Kropka są trochę wystraszone. Kiedy odwróciłeś się do Mimo, coś kazało nam zabrać ci róże, zaszlochała tęcza. To było tak, jakby coś kierowało nami, wkładało nam w usta nie nasze słowa. I rozpłakała się na dobre. Nie płacz, tęczo, powiedział Mimo, który już zaczął dochodzić do siebie. Chyba winny wam jestem wyjaśnienia. I zaczął opowiadać. Dawno, dawno temu, kiedy w Umo było zaledwie kilka domów, a ja byłem jeszcze młodym chłopcem, usłyszałem od ojca legendę, która zdawała się tylko bajką opowiadaną dzieciom ku przestrodze, by nie zapuszczały się same daleko w las bez opieki i żeby były posłuszne rodzicom. Według tej legendy kiedyś w górach żyły dwie siostry, Mila, dobra i szlachetna, i Mora, zła i zepsuta. Mora zazdrościła siostrze tego, że wszyscy ją lubili i szanowali, więc z dnia na dzień stawała się coraz bardziej zawistna, a jej serce powoli zamieniało się w kamień. W końcu cała zamieniła się w głaz. Mila, chcąc ratować Morę, udała się do wiedźmy mieszkającej na szczycie góry i poprosiła ją o pomoc. Wiedźma dała Mili różę, która skropiona szczerymi łzami dobrej siostry i położona u stóp Mory miała ją uratować. Jednak Mora, obudzona z kamiennego snu, nie umiała okazać Mili wdzięczności. Chwyciła różę i wyrwała ją z rąk siostry, raniąc jej ręce kolcami kwiatu. Natychmiast zamieniona została z powrotem w kamień. Była to kara za jej niewdzięczność. Kwiat zamienił się w złoto i zaginął, a Mila opłakiwała siostrę aż do końca swoich dni. Legenda głosiła, że Mora co dwieście lat budzi się ze snu, a jeśli uda jej się zwabić złego człowieka pięknem złotej róży, będzie on zgubiony i tak jak ona, zamieniony w kamień.
Jednak dobre serce Mili, która umiała wybaczyć siostrze, strzeże dobrego człowieka, takiego jak ty, ja i twoi przyjaciele, Burbi. A skąd wiedziałeś, że to się stanie właśnie teraz? Zapytał Burbi. Każdy potomek Mili otrzymuje ostrzeżenie we śnie. Ja dzisiaj w nocy śniłem o róży. Jestem wnukiem Mili. Burbi, Niesforek, Tęcza i Kropka zostali jeszcze trochę mimo, chcąc się upewnić, że czuje się dobrze i że niczego mu nie trzeba. Potem pożegnali się i ruszyli do swoich domów. Dziwna historia, powiedział Burbi. Już chyba nigdy nie zdarzy się nam nic podobnego. Nie wiem, czy się cieszyć, czy smucić, odparł Niesforek. W końcu niecodziennie znajdujesz zaczarowaną różę. Przyjaciele roześmiali się i każdy poszedł w swoją stronę. Tego wieczoru Burbi długo nie mógł zasnąć. Stał przy oknie i patrzył na gwiazdy. Zastanawiał się, dlaczego to właśnie on znalazł różę, ale tego miał się nigdy nie dowiedzieć. Jedno jest pewne, pomyślał. Dobre serce zawsze zwycięży zło, a sprawdzeni przyjaciele są najlepszym darem od losu.